Cześć. Jestem Tomek, ja już przekazałem mój 1% podatku dla Baryczy, a ty? Co ja? Ja już dawno też wypełniłem zeznanie. Chcesz przekazać procenta? Daj na sport, nie wymiękaj. To hasło tegorocznej kampanii promocyjnej jedynej organizacji z gminy Przygodzice, której można przekazać 1%. Zatem daj procent Baryczy, niech wygrają w stolicy. Oj, daleko nam jeszcze do ekstraklasy, bo tam grają same cieniasy. My wygramy nawet z Legią, kiedy procent dasz, kolego. Wisła Kraków nam nie straszna, jeśli swój procencik dasz nam. Kolejorza pokonamy, bo swój procent też oddamy. 10651, wpisz do pita, nie bądź zgredem. To nasz numer KRS, bardzo ważny w picie jest. Obok numerzyska tego GLKS Barycz wpisz, kolego. Wdzięczni bardzo ci będziemy, a już teraz dziękujemy.